Bóle głowy, szumy w uszach, zawroty głowy i chroniczne zmęczenie to nie są żarty. Jeśli twoje ciśnienie krwi gwałtownie rośnie i regularnie przekracza 140, oznacza to, że twoje naczynia krwionośne ulegają szybkiemu zniszczeniu. Przestań wyrzucać pieniądze na tabletki, które jedynie maskują objawy, ale w żaden sposób nie rozwiązują prawdziwego problemu. Jeśli wysokie ciśnienie utrudnia ci normalne życie, uważnie wysłuchaj słów naszego specjalisty.
Posłuchajcie mnie. Tylko prawdziwi idioci próbują pozbyć się nadciśnienia za pomocą tabletek, które jedynie tymczasowo obniżają ciśnienie. Musicie zrozumieć, tabletki nie leczą naczyń krwionośnych, a jedynie tworzą iluzję normalnego stanu. Powtarzam to setki razy, ale wciąż zamykacie na to oczy. Jeśli najmniejszy stres powoduje nagły wzrost ciśnienia, czujecie rozdrażnienie, osłabienie, przewlekłe zmęczenie, szum w uszach i ból serca, to desperacki sygnał waszych naczyń krwionośnych. Nadal zamierzacie go ignorować? Cóż, jest mi was naprawdę żal. Po co wydawać setki euro na leki, które niczego nie leczą, skoro istnieje znacznie bardziej dostępne i skuteczne rozwiązanie? Trzy najważniejsze zasady, które ochronią wasze naczynia krwionośne przed katastrofą. Przestańcie odkładać leczenie na później. Im dłużej zwlekacie, tym bardziej niszczą się wasze naczynia krwionośne. Zapomnijcie o tabletkach, które dają tylko chwilową ulgę. One nie eliminują prawdziwej przyczyny choroby. Skorzystajcie ze sprawdzonej metody, która oczyszcza naczynia od wewnątrz i przywraca im elastyczność. Tylko w ten sposób ciśnienie ustabilizuje się na zawsze. Musicie zrozumieć, jeśli zadbacie o swoje zdrowie teraz, nawet w podeszłym wieku nie grozi wam udar, zawał ani niekończące się wizyty u lekarzy. Oferuję wam preparat, który kosztuje mniej niż zwykła kolacja w restauracji. Jeśli uważacie, że to podejrzanie tanie, nie będę was przekonywać. Możecie nadal wyrzucać pieniądze na bezużyteczne leki, to wasza sprawa. Wielu prosiło mnie, abym przestał nagrywać te filmy, ale obiecałem pomagać ludziom. Powiem wprost, nadciśnienie można i trzeba pokonać. Wraz z czołowymi lekarzami opracowaliśmy formułę, która nie tylko obniża ciśnienie, ale całkowicie odbudowuje naczynia krwionośne od wewnątrz. Wystarczy jedno zastosowanie dziennie, a już po 7 dniach poczujecie wyraźną ulgę. A po 30 dniach ciśnienie ustabilizuje się na stałe, znikną bóle głowy, szum w uszach, zmęczenie i rozdrażnienie. Nie współpracujemy z aptekami, aby wyeliminować ryzyko podróbek i zbędnych marż. Produkujemy i sprzedajemy preparat bezpośrednio. W ramach rządowego programu Polski seniorzy otrzymują 50% zniżki. Tysiące zadowolonych klientów wróciło już do pełni zdrowia, wśród nich wielu znanych ludzi, którzy osobiście podziękowali nam za pomoc. Jeśli wciąż się wahacie, możecie dalej cierpieć, ale potem nie narzekajcie na pogarszające się zdrowie i bezsensowne wydatki na tabletki. Nikogo nie zmuszam, po prostu daję wam skuteczny sposób na przywrócenie zdrowych naczyń i stabilnego ciśnienia. Kliknijcie w link pod filmem i zamówcie preparat już teraz, póki obowiązuje 50% zniżki. Jeśli wydaje się wam to drogie, zastanówcie się, ile bylibyście gotowi zapłacić za życie bez skoków ciśnienia i strachu o własne zdrowie? Decyzja należy do was, ale działajcie szybko, zanim cena wzrośnie, a zdrowie zostanie bezpowrotnie utracone.